Patrz, mnie ta wodza wewnętrzna jest do niczego niepotrzebna.
Jeszcze raz pijemy dalej, nie parą, to drugi rok.
Patrz, mnie ta wodza wewnętrzna jest do niczego niepotrzebna.
Ej.
No faktycznie. To masz zupełnie luźno.
Proszę.
To masz zupełnie luźno.
Co ma?
No, momentami masz wewnętrzną luźną, a ona jest zebrana.
No właśnie.
No właśnie, ale ja tego za bardzo wszystkiego nie rozumiem.
Zrozumiesz, jak poczujesz. Bo ja sobie ją ustawiam na zewnętrzny kontakt, Ania.
Wiesz co, brzmi to dla mnie...
Dalej,
Burzy się.
dalej.
A czy ty, żeby ją podstawić, to musisz tak, znaczy tak wymaga takiej silnej ręki, znaczy silnego działania ręki?
Ale ja wcale nie działam silno.
No ale to jak gdyby widać bardzo, a tak jakbyś tak robiła jak my, cyk, cyk. <laughs>
Ja silno to działam łydką. Ja działam silno ręką wtedy, kiedy ona mi się zapiera. Dobra, ja już nie daję rady.